Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku Motorola Edge 40 Pro. Ten smartfon może nagrywać w 8K 30 klatek na sekundę, ale dla celów tego wideo zmniejszyliśmy tą rozdzielczość do 4K 30 klatek na sekundę, by uzyskać pełne te możliwości, jak i zoomu i nie tylko. W tej chwili nagrywamy w szerokim kącie. Mamy piękną, słoneczną pogodę, nie zawieje, no, troszkę wieje. Nie wiem, czy nie zmienić miejscówki. Ogólnie nagrywać w innym miejscu, bo tu dość często wieje i to audio się robi takie średnie. To jest taki, jaki, wiecie, to jest taki przestrzał, popatrz na flagi, to tak to wieje i to szumi później w mikrofonach. Nie za bardzo mam taką fajną miejscówkę, no ale dobrze. Jesteśmy na peronie numer 1 w Rzeszowie. Jakiego możemy zrobić zooma? A możemy do 0,9 w szerokim kącie. Teraz główny obiektyw i z głównego obiektywu możemy przejść aż na 6x. Telefoto znowu możemy przejść na 10x. To też fajne, prawda? Też bardzo sympatycznie. 0,2. I mamy dość zaawansowaną stabilizację wideo, gdzie teraz jej nie widzisz, bo jest wyłączona. Mówię o stabilizacji cyfrowej. Optyczna? No to tak jak widzisz, to jest optyczna. W szerokim kącie. A włączmy sobie cyfrową i zobaczymy, jak obetnie. Nie tak mocno. Troszeczkę obcięło, także bardzo symbolicznie. W porównaniu do innych smartfonów to jestem mile zaskoczony. Stabilizacja wygląda pięknie. Dalej jesteśmy w szerokim kącie, zmieńmy na główną zooma. Ok, a z telefonu. I to jest maksymalnie 10-krotny zoom. Wróć. Od razu muszę Ci powiedzieć, że nie można przechodzić między obiektywami podczas nagrywania w ogóle. Przynajmniej w 4K 30 klatek, w którym nagrywam w tej chwili. No niżej to już może się by dało, ale to nie będziesz nagrywał Full HD. Kupiłeś smartfona za prawie 5000 zł. Co ty? Co ty? Jak to? No dobra, szeroki kąt, główny obiektyw został w tej chwili włączony. No, testujemy stabilizację na głównym, prawda? Zawsze chcę sobie porównać to wideo z innymi smartfonami, które były tu robione testy, no to znajdź na kanale. Były i najnowsze iPhony, najnowsze Samsungi, Xiaomi, Oppo, OnePlusy i wiele, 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 wiele innych. Motorola też, tylko że niższe modele. No wiadomo, bo ten jest najnowszy, najwyższy. Ale to stabilnie wygląda. Nie wiem, czy nie szumi, bo jest troszkę wiatru tutaj, ale wow. Ja komentuję na żywo to, co widzę na ekranie smartfona, a widzę stabilność jak na gimbalu. No jest grubo. Czy mikrofon będzie dobrze zbierał, bo jest dość dobrze przemyślany. Mikrofon jest na górze, pod przyciskiem power.
Co jest bardzo dobrym jakby miejscem, z tego względu, że trzymamy boki smartfona, prawda? Dół lub górę, trzymając go poziomo, i możemy taki mikrofon przytykać palcem lub ręką, dłonią, czym tam trzymasz, prawda? A u góry raczej nie przytkniesz. Szkoda, że więcej smartfonów nie pomyślało o takim rozwiązaniu, bo jest to jednak, ja teraz mówię bezpośrednio do mikrofonu, bardzo dobre. Czy te mikrofony będą tak zacne jak w Galaxy? Oby! Bo w tym ostatnio Galaxy S23, który kupiłem, to mikrofony są naprawdę piorunująco dobre. Jestem w szoku. Jakbym kupił normalnie profesjonalne mikrofony. Taka jest jakaś. No, dobra, wieje, wieje, więc będzie szumieć. 2x i robimy zooma z telefoto do 10 maksymalnie. No, w porządku, troszkę częściej. Będę tutaj w okienko, ale po co? Po co, po co? Niech to na mnie nie przysłania. No dobrze, i teraz widzimy, co mamy na kamerce. Mamy slow motion, którego no teraz do 240. Mamy wideo i tutaj jest właśnie ta stabilizacja. Jest horizon level, co za chwilę Wam pokażę. Albo niech Wam pokażę teraz. Horizon level. Jesteśmy na włączonej stabilizacji, możesz wyłączyć mikrofon. 4K 30. Jest HDR, ale to już w oddzielnym wideo. Ultra Resolution, czyli zdjęcia wysokiej rozdzielczości, co zobaczymy za chwilę. W szerokim i w regularnym. Także fajnie, że w szerokim też jest. Foto, czyli regularna rozdzielczość, jest tryb makro. HDR w tej chwili jest wyłączony, ale włączmy sobie HDR do zdjęć, czemu by nie. Portret, 35 mm portret, jak chcesz sobie strzelić, to sobie strzelisz. Przednia kamera. Przednia kamera ma 60 megapikseli, ale o tym za chwilę. Czy niebo jest prześwietlone? Jest w tej chwili włączony taki blur, którego mogę wyłączyć, ale tam przednia kamera robi robotę, ale do tego przejdziemy za chwilę. Pro, z przodu też. I mamy dual capture dla foto i wideo, panorama, scan, night vision. Dual capture, czyli informuje nas, tutaj widzicie 5x, w jakim jesteśmy trybie na głównej kamerze. Jak sobie zmienimy, już jest inna informacja. Możemy również przedzielić ekran na połowę.
Autofokus, ale zanim zrobimy autofokus, jest tu tryb makro i o dziwo, my teraz w nim jesteśmy. Jak to, no? Przeważnie w trybie makro, gdy jest włączony, no to tak normalnie nie widać nic. Dopiero musimy się bardzo mocno zbliżyć. A tutaj? Ciekawe jest to. Zbliżmy się może tutaj do D, ale ten tryb makro jest zaawansowany, popatrz. Jo. Wow. Panie. Jest grubo. Jakiś robaczek by się przydał albo coś takiego. Wyciągaj. <laughs> Żartuję, żartuję. Trawa. No grubo. Gruby ten tryb makro jest niesamowity. Oczywiście autofokus w trybie makro. Bardzo szybki. Bach, bach, bach. Szerokokątny, czy ma autofokus? W sumie to w tym szerokokątnym można używać go jako makro. Ale jest szybki autofokus, popatrz. Tylko musi być blisko, bo jednak jest to szeroki kąt. Czy mogę go używać również jako tryb makro? Ty, no mogę. To ten tryb makro trochę bez sensu. Znaczy z sensem, bo nie jest w szerokim kącie i nie robi ci zniekształceń. No to jest jedyny sens. Ustawić plecami do wiatru, bo nie będziesz nic nie słyszał. Autofokus w 1x. Ale pięknie. Szybko. W 2x. To jest ten inny obiektyw też. O, fajnie. No i przednia kamera, która może nagrywać 4K 60 klatek na sekundę, robi zdjęcia 60 megapikseli. Muszę to powtórzyć, 60, 6-0. Znajdź mi taki smartfon, który ma 60 megapikseli z przodu i to widać. Czy jest autofokus? Nie ma. Niestety, szkoda. To było już mistrzostwo świata. No ale i tak jest w miarę ostro, ale dalej mam to blurowanie. Dlaczego? Zdjęcie. Albo zmniejszyłem, ale nie wyłączyłem całkowicie i w tej chwili jest wyłączone. Pełne wyciągnięcie mojej ręki. Dość szeroki kąt. Zaczyna wiać. Fajnie to widać. Wow. A zdjęcia jakie wychodzą z 60. Do vlogowania. Instagramik, bajerik. No. Czy iPhone ma z przodu 60 megapikseli? <laughs> Wątpię. No ale jak wychodzą te zdjęcia, zaraz się o tym przekonamy. Proszę bardzo. Jest oczywiście Beauty Mode, można to wyłączyć. Każde zdjęcie wychodzi bardzo, bardzo naturalne, czyli nie mamy żadnych takich tutaj przekoloryzowań, przesyceń, a szczególnie w sferze czerwonej, gdzie dużo smartfonów właśnie w czerwonym kolorze mocno przesyca. Tutaj jest idealnie i bardzo łatwo się strzela i szybko te zdjęcia wysokiej rozdzielczości. Idealne do Instagrama, Twittera, selfie. No Instagram to te Selfie. Jak widzimy tutaj czerwone jabłuszka ładnie nam są tutaj odwzorowane. Ja zostawię Was na chwilkę z tymi zdjęciami. Oczywiście oryginalne sample będą do pobrania w linku w opisie. To możesz sobie ściągnąć i powiększyć, pomniejszyć. Zobaczyć, jak to, co w trawie piszczy. Za chwilę wracam. Tutaj mamy mały przykład, jak wykrywa ładnie wszystkie twarze. Zobaczcie, ach. Dobre ma wykrywanie. Dobry jest. Za bardzo zaawansowany. Strzelasz zdjęcia i wszędzie jest ostro.
Konkluzja? Facet przestraszył się o swoje nowe BMW, że chce mu ukraść czy coś, nie wiem, tak, podbiegł szybko, włączył tego. <laughs> Po co mi twoje BMW, daj spokój. Mogę sobie kupić nowe. Ale to byłaby głupota największa, bo BMW jest fajne, ale Bitcoin jest na zawsze. Słuchaj, ten smartfon jest dopracowany. Dopracowany tak idealnie, że przypomina mi Oppo Find X 3 i 5, które były tak zwanym takim diamencikiem, że każda tapetka, każda tam funkcja jest tak przemyślana, dopracowana, zoptymalizowana. I to wygląda jak biżuteria. Ten smartfon jest taką biżuterią. Tutaj jest tak samo. Oni poszli w ten tryb taki luksusowy. Nawet ten pokrowiec jest taki. A, czujesz, jakbyś kupił sobie coś luksusowego. A nie jakieś tam plastikowe byle co, nie? Tylko to taki, wiesz, a. I ten smartfon taki jest. Ale to jest wideo o kamerze, a kamera robi robotę. 60 megapikseli. Powtarzam, ale to jest ważne. 8K. No, nie wieje tutaj i tu jest fajnie. Jedna z najlepszych tutaj doznań, jaki miałem z smartfonami, bo mi się podoba właśnie taki styl biżuteryjny. O, to jest to. Dobra, pozdrawiam i polecam. Słuchaj, jesteś ze znajomymi na pizzy, przypuśćmy, i tam każdy wyjmuje telefon, bla, kładzie na stole, tak zerka, jakiś tam kwadratowy znowu, tam prostokątny, tam nic specjalnego, plastikowa budowla. A tu zaraz będzie oczka wszyscy takie, a co to takie ładne to jest, a co to jest? No i właśnie to, ten prestiż będzie dodany do twojej prestiżowej osoby.